Introduction video, introduction video. Pierdolę. Vlogi z meliny! Bez owijania w bawełnę miał być. Teraz pierwszy taki introduction videolog, czyli o co w ogóle w tym chodzi, tak? Będę robić takie vlogi, główne będzie to tak zwane gównoburze, o, o świecie, o czymkolwiek tam wymyślę, zobaczymy, jak widzicie, jesteśmy w takim totalnym burdelu, nie mam, nie mam zamiaru się ani ogarniać, ani golić, czy tak, czy coś w ten, ten deseń. Kompletnie. Jeszcze mi brakuje takiego tutaj filtra, żeby ten ekran na Skype'u tak przycinał, lagowo, jakbym kurwa z Ameryki gdzieś do was wszystkich dzwonił. No i generalnie o co chodzi? Tak, żeby w tym pierwszym vlogu nie, nie poruszam jakiegoś tematu kompletnie, tylko na co chciałbym zwrócić uwagę? Na tych wszystkich vlogerów, których pewnie oglądacie całe masy. Oni tak czasami pierdolą bez sensu. Znaczy, bo ja, okej, nie, powiedzmy sobie wprost, taka, taki statystyczny widz, który to ogląda, to jest te trzynaście, nie wiem, szesnaście lat może i on tam siedzi, ogląda, nie wiem, jest w gimnazjum czy, czy coś w ten deseń i ogląda tego vlogera i ten vloger tam nawija o świecie, o tym, że nie wiem, że, że tam wykoleił się pociąg, w Łódź wjechał tramwaj i kogoś potrącił na, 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 na tym, na chodniku czy coś i on tam, o, nie wiem, tam generalnie pierdolą od rzeczy totalnie. W większości przypadków ci wszyscy, wszyscy vlogerzy to nie dokonali w życiu niczego, nie wiem, więc taki apel, znaczy nie mówię wszyscy, są też tacy fajni vlogerzy, nie będę teraz wymieniał, bo tego nie oglądam kompletnie, ale o co mi chodzi? Jeżeli oglądacie coś takiego, ja sam uważam, nie uważam się, że tam coś, coś wiem w ogóle kompletnie, mam ile, dwadzieścia parę lat, dwa chyba w tym roku, nieważne. Chodzi o to, chodzi o to, moi drodzy, że jak ja byłem w tamtym wieku, trzynaście szesnaście lat czy coś, to generalnie też myślałem, że już, że już sporo wiem i w ogóle, że wszystko fajnie, ale jak teraz tak patrzę, to sobie myślę, jak ja byłem głupi, o mój Boże, jak ja byłem głupi. A teraz sobie myślę, że za kolejne, nie wiem, pięć lat spojrzę na ten filmik i powiem, jak ja byłem głupi, aż kurwa, no, jeżeli oglądacie jakiegokolwiek vlogera czy coś, chuj, że on się wam, nie wiem, podoba pod kątem, bo, bo fajny ziomek, fajne filmiki kręci, czy, czy byle gówno, ale jak się wypowiada w vlogach czy czymkolwiek, na jakikolwiek temat związany z polityką, z grami czy coś, to nigdy, ale przenigdy, kurwa, mu nie ufajcie w stu procentach. Nie myślcie, ja, jak on tak mówi, to na pewno tak jest, że ja, ja też tak uważam i tak. Nie, zawsze przefiltrujcie sobie jakkolwiek. Nawet jak ja tu będę pierdolił w tych kolejnych vlogach trzy po trzy, to też tak róbcie, też możecie się z tym nie zgadzać, macie do tego prawo i na podstawie tego wszystkiego budujcie sobie swoje własne podejście do życia, czy tam optymistyczne, jakieś tam pesymistyczne. Jeny chuj. Jeszcze na końcu chciałbym przypomnieć, że zacząłem blogować, tak, pełniłem ten życiowy, bo znaczy blogi to generalnie to jest takie, taki dla mnie, człowiek ma kurwa swój taki dzienniczek, tam sypie tymi swoimi złotymi myślami codziennie i się spuszcza nad tym, jak smarował dzisiaj kromkę masła i wpadła matka i coś okrzyczała go, o mój Boże, jaki świat jest przykry, albo że kurwa są blogi, że zajebisty czajnik sobie ktoś kupił i ten czajnik grzeje mu tą wodę w trzy sekundy i to jest takie po prostu wykurwiste. I tak dalej, takie totalne bullshity, nie? I ja, ja generalnie mam taką tematykę bardziej e-sportową, no bo mój kanał generalnie pod e-sport, nie? Tak jakby, znaczy kanał, to co robię tak ogólnie niby Tutaj wszędzie gry, co ja w ogóle gadam. Więc tak bez ładu i składu, tam takie swoje historie związane ze sportem mam plan zamieszczać w międzyczasie. Tak już pewnie dotrzeliście do tego, że tam gdzieś leży jakiś krem z Nivea, tak, lokowanie produktów, dwie książki na półce, pewnie ich więcej, bo większość leży tutaj z przodu. Nie ma to większego znaczenia, także możecie też wejść w ten blog, co jakiś czas tam poruszam. Jak się wam podoba, subujcie, lajkujcie. I co jeszcze miałem powiedzieć na wstępie? Czarne owce, o, strasznie ostatnio mi się podobają, taki program. Miał nie być jakiegoś większego tematu, no ale będzie już. Dwóch zgredów nawija. Co mi się po- głównie podoba w tym, to jest to, że to są ludzie starsi ode mnie, nie? Nie aż tak jak coś starzy, to nie są jakieś wapniaki. Kosmosu to oni się nie urwali, więc fajnie nawijają, bo ja się wychowałem na takim typowym polskim podwórku, gdzie, gdzie było, nie wiem, z siedem bloków dookoła, taka infrastruktura, jakby ktoś granatem pierdolnął trzy razy, nie? Jakiś tam kąsek drzewek, jakiś lasek, płyty stare, takie dupne, trzytonowe, że jakby na ciebie spadło, to by, nie wiem, czy mieli co sens wyciągać i nawet wołać po koparkę. Jak mieliśmy starszych kolegów, to byli dla nas idole, no nie? Wiecie, o ja, on tam jest szósta klasa, to on tam przyrę rozpierdala, tak, że się nie da i w ogóle nie. To teraz tak samo mam z tymi ludźmi tutaj, nie? Myśmy chcieli jakby nad nimi gonić i mi się mega miło słucha takich, ty czarny owiec, ten program, gdzie oni siedzą, nawijają na fajne tematy i oczywiście nie zgadzam się z tam wszystkim, tak jak mówiłem tutaj, nie kurwa oglądać jakiekolwiek vlogi, to nie mówcie, ja pierdolę, jaki ty jesteś zajebisty, po prostu kurwa, tak, ja też tak sądzę, to jest, ta, tak, tak, jebać tam kogoś, nie wiem. Nie wiem, w tych vlogach czasami są takie tematy, że aż głowa boli. Ja postaram się tutaj częściej zapuszczać tematy takie pozytywne, chwalące coś. Oczywiście nasza natura ludzka jest taka, że lepiej jakbym kurwował na wszystko, co jest dookoła, zaczynając od tego, jak wstaję o ósmej rano, idę na uczelnię, widzę te wszystkie babki z dziekanatu, widzę kurwa tych profesorów, widzę po prostu mój zajebisty wydział, nie? I wszyscy by byli, ja, ja, ale hejt leci, kurwa, burz, burz, gówno burza i tak dalej. I jak widzicie, nie mam tu jakiegoś wypaśnego, jak typowe youtubery, mikrofonu i ten obraz będzie chujowy, będzie się gibał i w ogóle będzie syf, malaria i, i po prostu wojna i sraczka. Także zapraszam, jak się podobało, to lajknijcie, subnijcie tam w opisie, tam macie jakieś gówna. I dobra, z tej strony Tybek, wystarczy.